Cześć, witajcie, z tej strony D J Refresh. Witam Was w pierwszym filmie na D J Channel, kanale poświęconym D J-om i wszelkiej tematyce związanej z imprezami, z muzyką, z produkcją muzyki. Będą też różni ciekawi goście, nawet już jutro. A zaczynamy od odcinka, w którym pokażę Wam, jak zrobić set D J-ski, jak go przygotować za pomocą programu Ableton Live. Jest to zupełnie inna filozofia i inne podejście do robienia takiego miksu niż w przypadku grania na zwykłej konsoli na żywo, ale w dzisiejszych czasach, gdzie granie imprez i produkcja jest ze sobą ściśle powiązana, myślę, że taka umiejętność każdemu się przyda. Poza tym nie każdy um, dysponuje na co dzień um, zestawem do, do grania, ale też y, pamiętajcie, że robiąc, y, przygotowując taki miks w programie, mamy dużo więcej możliwości i możemy dużo dokładniej taki miks przygotować. Mi w zrobieniu takiego miksu mm, tak naprawdę pomagają dwa programy. Używam dwóch programów. Jeden to jest oczywiście Ableton, a, dru- a drugi to jest Serato. I Serato używam do tego, żeby w szybki sposób ustalić tempo utworu, tempo utworów i ich tonację. Dla tych, którzy nie wiedzą, jak działają tonacje Serato, szybko wytłumaczę, że w zasadzie możecie sobie popatrzeć kolorami, bo, bo zazwyczaj jest tak, że kolory do siebie pasują. Są oznaczenia na przykład jeden A, dwa A, trzy A i tak dalej. I wygląda to w ten sposób, że jeden A pasuje do dwa A oraz jeden A pasuje do jeden B, czyli jedna tonacja w górę, jedna w dół i tak naprawdę jedna w bok. Jest dostępne w internecie takie koło tonacji Serato, gdzie dokładnie możecie sobie zobaczyć, jak to działa. Nie jest to odcinek poświęcony temu programowi, więc nie będę tutaj za dużo o tym mówił. Ale jest to program, który, tak jak powiedziałem, szybko te tonacje potrafi mm, rozpoznać i jest to bardzo pomocne. W przypadku utworów house'owych, bo w tym secie akurat takich użyłem, te tonacje są dosyć ważne i to nimi będę się sugerował głównie układając miks, dlatego że daje to dużo większe możliwości i te przejścia są po prostu dużo lepsze. A już teraz odpalam program Ableton i pokazuję Wam, jak wygląda gotowy projekt tego mojego miksu.
To, co musicie zrobić, to pokażę najpierw na przykładzie nowego, nowego seta, jak sobie taką, jak sobie taki projekt przygotować, czyli otwieramy nowy set. Tego może nie będę zapisywał. I tak wygląda widok Abletona po jego otwarciu. My sobie natomiast przełączamy tutaj w prawym górnym okienku do takiego widoku i pierwsze, co nam się pojawia, to dwie puste ścieżki MIDI i dwie puste ścieżki audio. Ze ścieżek MIDI nie będziemy korzystać, bo nie będziemy używać żadnych wirtualnych instrumentów, będziemy używać tylko gotowych M P trzy. I tak jak w kanale, i tak jak w przypadku zwykłego miksera, będziemy używać dwóch kanałów, czyli jedna ścieżka to jest jeden kanał, druga ścieżka to jest drugi kanał i suma stereo. Od razu też pokażę, jak zaimportować przykładowy utwór. Po prostu wybieramy sobie piosenkę, którą chcemy wrzucić i najzwyczajniej w świecie ją przeciągamy na kanał, który chcemy. Może być na pierwszy, może być na drugi. Jeszcze raz. O. I to, co jest ważne, chociaż z tego, co zauważyłem w nowej wersji, w najnowszej wersji Abletona, program robi nam to sam, czyli zobaczcie, docina nam idealnie na raz naszą M P trzy. Czyli jeszcze raz prosta rzecz. Wybieramy sobie utwór, który chcemy przerzucić i po prostu wrzucamy go na ścieżkę do naszego projektu. I w czasie robienia miksu będziemy używać dwóch tych ścieżek, które nam będą służyły za lewy i prawy kanał miksera, a w zasadzie można powiedzieć, że za pierwszy i drugi, oraz ścieżki sumy stereo, na którą sobie założymy limiter. Limiter założymy po to, żeby uniknąć wszelkiego rodzaju przesterowania dźwięku, zwłaszcza podczas przejść. Limiter znajduje się w efektach audio, które mamy tutaj w okienku po lewej stronie. Jest limiter. Wybieramy sobie ścieżkę audio, klikamy dwa razy myszką, pojawia nam się limiter na ścieżce na sumie stereo. W moim projekcie są jeszcze dwie dodatkowe mm, ścieżki. Robi się je w ten sposób, że tutaj na tym polu klikamy prawą myszką, wybieramy Insert Audio Track, raz, dwa, pojawiają się dwie kolejne ścieżki, ale one są dodane tylko i wyłącznie po to, że jeszcze używałem mm, kilku efektów, kilku F X-ów i te ścieżki po prostu do tego mi były potrzebne. Także skoro mamy już takie bardzo podstawowe rzeczy za sobą, zamykam to okno, ten projekt i otwieram sobie projekt z moim, e, z moim setem, na którym będziemy pracować dalej i na podstawie którego Wam opowiem, e, jak dalej po prostu sobie taki miks przygotowywać. Akurat coś się tutaj zaczęło chyba aktualizować, ale chyba to nie potrwa długo. Ok. Ableton aktualizuje się sam, więc jak już go sobie zainstalujecie, to on po prostu co jakiś czas, kiedy pojawiają się nowe wersje, się sam aktualizuje. Ok. Zatem tak wygląda mój mix. Link do niego będziecie mogli znaleźć w opisie pod filmem. Zobaczycie finalnie, jak to wyszło. I tak jak robiliśmy na samym początku, na górze na ścieżce pierwszej mam połowę utworów, na ścieżce drugiej mam pozostałe utwory. Tutaj akurat na tej ścieżce mi się przypadkowo pojawił jeden numer, ale oczywiście mm, powinien on być gdzieś, gdzieś tutaj, nie ma to akurat żadnego znaczenia. No i jeszcze tak jak mówiłem, na tej ścieżce trzeciej mam jakieś F X-y i na tej ścieżce czwartej um, też tutaj jakiś chyba jest scratch dodany, ale to wszystko zaraz sobie um, jeszcze omówimy. Mamy e, dodany pierwszy utwór. Tak jak widzicie, na samym początku zaczyna się idealnie na raz. Pamiętajcie o tym, że warto o to dbać, mimo że czasami to może kosztować chwilkę e, pracy, ale jeśli mamy wszystkie utwory idealnie zawsze dociągnięte do siatki, dużo łatwiej, dużo szybciej się nam później na nich pracuje. Bardzo ważną rzeczą, a przynajmniej ja w ten sposób robię mix, jest to, że nie zmieniam całych e, utworów, w sensie nie zmieniam tempa na całym utworze, tylko zmieniam na fragmencie, który jest on aku- akurat y, miksowany z drugim. Czyli tak jak tutaj, gdzie mamy końcówkę jednego utworu, tutaj pokazuję myszką i zaczyna się nam drugi utwór, tu nam wchodzi drugi utwór. Mam osobno ucięty ten fragment, który się miksuje z tym utworem wyżej. Natomiast tutaj, gdzie zaczyna już grać sam, tempo wraca mi do tempa oryginalnego. I już tłumaczę, dlaczego tak robię.
Jeśli chcemy zmienić tempo jakiegoś utworu, musimy kliknąć raz, a czasami chyba dwa, chyba nawet raz. I tu nam się pojawiają różne opcje, które możemy na dany klip, na daną mm, piosenkę zastosować. Między innymi są też opcje zmiany tempa. Żeby zmienić tempo, musimy nacisnąć opcję Warp, wpisać w tym okienku oryginalne tempo utworu, co nam mm, jest łatwo zrobić, ponieważ y, sobie wcześniej to sprawdziliśmy w Serato. I musimy wybrać któryś z trybów zmiany tempa. Te tryby są tutaj. Beats, Tones, Texture, Repitch, Complex, Complex Pro. I wszystko byłoby pięknie, gdyby te tryby, a któryś musimy wybrać, tak jak powiedziałem, nie, znie, nie zniekształcały nam e, utworu. I czasami jest to prawie w ogóle niesłyszane, czasami jest to trochę słyszane, a czasami niestety jest to bardzo słyszane, słyszalne. Natomiast y, oczywiście, jeśli nie ingerujemy w żaden sposób w utwór, jest to wtedy najlepsza opcja. I dlatego ja tak właśnie robię. Jeśli nawet utwór troszeczkę gorzej brzmi, to tylko w krótkim fragmencie, w którym akurat się zgrywa z drugim utworem. A zawsze jeden jest w tempie oryginalnym. To, tą zasadę jest łatwo stosować w przypadku kawałków house'owych lub utworów, które bardzo mało różnią się od siebie tempami. Jeśli robimy bardziej skomplikowane miksy, gdzie te zmiany tempa są większe, no to oczywiście tak czy inaczej będziemy musieli korzystać z tych trybów warpowania. Natomiast jeśli się da, to sugeruję, żeby tego unikać. I co musimy zrobić, żeby większość um, utworów grało w swoim normalnym tempie, a tylko te fragmenty, które się miksują z innym utworem, tak jak na przykład tutaj, tak jak tutaj, tak jak tutaj, miały zmienione tempo. Będziemy używać funkcji automatyki tempa na ścieżce master. Ta automatyka będzie nam zmieniała tempo całego projektu, co za tym idzie wszystkich utworów, które, na których zastosujemy tą automatykę. Żeby włączyć automatykę, wystarczy przycisnąć przycisk A. Wtedy się nam pojawia widok automatyki. To są te czerwone linie. Tak jak widzicie, automatykę mam zastosowaną i na sumie stereo. Tak jak powiedziałem, jest to tempo, zmiana tempa, ale też na innych kanałach. Na przykład mam Na przykład mamy automatykę equalizera, czy, czy wydaje mi się, że tutaj też jest automatyka na przykład reverbu. Ale do tego wrócimy później. Żeby zrobić automatykę tempa na, na naszym kanale master, musimy wybrać w tym okienku mixer oraz song tempo. Pojawia nam się czerwona linia i możemy teraz, klikając na nią, w dowolny sposób zmieniać sobie tempo całego projektu. Usuwam te niepotrzebne kropki. Pamiętajcie, żeby ta funkcja zadziałała na e, utwór i żeby faktycznie tempo się zmieniło, musi być włączona funkcja warpowania. Jeśli tak jak tutaj funkcja warpowania jest wyłączona, ta zmiana tempa nic nam wtedy nie, nie da, nic nie wniesie. E, tak jak mówiłem jeszcze wcześniej, na sumie mamy zapięty limiter. Będę używał tylko wtyczek, które są bezpośrednio dostępne z Abletonem. To są takie pokładowe wtyczki. Czasami używam na innym komputerze do robienia zwłaszcza jakichś remixów czy, czy swoich produkcji zewnętrznych wtyczek, ale do zrobienia takiego prostego seta nic więcej nam w zasadzie nie potrzeba. Czyli jak już mamy dodany pierwszy utwór, wrzucamy sobie później drugi. Decydujemy wtedy, w którym momencie nam się ma jeden utwór skończyć.
See me down so serious. Why you look so serious? Hands up if you're feeling us.
I to jest dobry moment, żeby wejść kolejnym utworem. Teraz go nie było słychać, ponieważ zmutowałem ścieżkę. Ścieżkę montuje się w taki sposób, że się naciska te żółte przyciski. I pokażę Wam, jak będzie wyglądał, jak będzie wyglądało takie przejście.
Look so serious. Hands up if you're feeling us.
There's not a problem that I can fix, 'cause I can do it in the mix. And if your man gets in trouble, just to do what the trouble and don't let let it trouble your brain. 'Cause away goes trouble down the drain. 'Cause away goes trouble down the drain. In the mix, mix.
It's not a problem I can fix.
Ok, i tutaj chcę powiedzieć o dwóch rzeczach. Pierwszy utwór mamy w tempie sto dwadzieścia cztery i takie jest też tempo projektu. Tempo projektu możemy sobie ustawić tutaj w lewym górnym okienku. To, że tu się świeci czerwona kropeczka, to znaczy o tym, że jest założona automatyka na, tą, na, na ten parametr. I pierwszy utwór mamy w tempie sto dwadzieścia cztery, natomiast drugi mamy w tempie sto dwadzieścia pięć. Czyli ten fragment, który chcemy połączyć z pierwszym utworem, musimy zwarpować do tempa sto dwadzieścia cztery. I robimy to w ten sposób, że włączamy przycisk Warp, żeby zaświecił się nam na żółto. Tutaj musimy podać oryginalne e, tempo utworu, nie to, które chcemy uzyskać, bo to nam e, wyświetla się tutaj. Oryginalne tempo utworu, w tym przypadku jest to sto dwadzieścia pięć. Sobie możemy sprawdzić. To jest utwór Last Night a D J Saved My Life. Tempo sto dwadzieścia pięć. Tonacja też nam się zgadza. Pierwszy utwór to jest Tequila dwa B. Drugi to jest Last Night a D J Saved My Life jeden B, czyli idealnie się nam zgadza tonacja. I dopiero w momencie, kiedy utwory tak naprawdę przestają razem grać, a jest to ten moment, możemy wrócić do oryginalnego tempa utworu, który będzie grał jako kolejny. I tutaj nie musimy już nic warpować, więc ta funkcja jest, zobaczcie, w ogóle wyłączona jest ta sekcja. Natomiast musimy w tym mo-, dokładnie momencie, e, z tempa sto dwadzieścia cztery zrobić tempo sto dwadzieścia pięć na naszą automatyką. Czyli sobie klikamy, e, zmieniamy tempo i kolejny utwór leci dalej. Tutaj jeszcze dodałem bardzo prosty F X, są to, e, jest to zwykły szum, czyli ta ścieżka numer trzy. Coś takiego. E, I tak samo, y, mam ten plik na dysku, przeciągam go sobie na ścieżkę. Mm. Żeby go skopiować, naciskam Command D. Jeśli chcę zrobić e, reverse, czyli taką opcję jak tutaj, wystarczy, że nacisnę ten klip i nacisnę R. I wtedy się on nam szybciutko odwraca i można zrobić tego typu efekt. Zanim przejdziemy dalej, chcę jeszcze Wam powiedzieć o jednej rzeczy. O kolejnej automatyce, która jest użyta tym razem na kanał pierwszy i drugi. Na tym kanale jest zapięty equalizer, czyli tak samo jak w przypadku, kiedy używacie zwykłego miksera i robicie przejście. W jednym utworze najczęściej skręcamy basy po to, żeby nam się one nie dublowały, żeby jakoś tam specjalnie nie dudniły. I tak samo jest tutaj. Na pierwszym kanale mam założony equalizer i na drugim kanale mam założony equalizer. I też do sterowania nim używam automatyki. Czyli wybieram sobie mm, opcję equalizera, częstotliwość, którą chcę, żeby, żeby mi automatyka sterowała. Można to zrobić na przykład w taki sposób, że jeśli chcę, żeby mi wycinało basy, sobie klikam prawą myszką tutaj na ten parametr, pokaż automatykę i tutaj mi się pojawia linia od automatyki. Ustawiony jest teraz equalizer na trzydzieści herców i znowu klikam sobie w obszarze, którym chcę ten parametr zmienić. Przez przytrzymanie Shift podświetla mi się cały ten obszar i sobie mogę dowolnie to regulować.
Down the drain. In the mix.
Pokażę to na solo. OK. Możemy to usunąć. Hmm. Więc to jest pierwsza rzecz, którą będę robił, e, robiąc przejście. Akurat w tym przypadku na tym dolnym utworze e, zrobiłem automatykę i odciąłem bas na sto dziesięć herców. E, po czym w tym fragmencie tutaj wróciłem już do, mm, do praktycznie całego pasma. Jeszcze raz, bo akurat było włączone solo.
There's not a problem that I can fix, 'cause I can do it in the mix. And if your man gets in trouble, just to do what the trouble and don't let let you trouble your brain. 'Cause away goes trouble down the drain. 'Cause away goes trouble down the drain.
In the mix. It's not a problem I can fix, 'cause I can do it in the mix. And if your man gives you trouble just to do what it
Ok. I tak w zasadzie będzie wyglądała dalsza część tego miksu. Mm, dokładnie ta sama, ta sama zasada. Zmieniamy tempo utworu tylko na tym fragmencie, który nam się miksuje z drugim utworem. Tutaj mamy w tym, który, który wchodzi na, na górze. On jest w tempie akurat sto dwadzieścia cztery, więc nam wraca do tego tempa, co, co było, ale gdzieś tutaj jest większa zmiana, sto dwadzieścia osiem. Jest kolejny. I zobaczcie, w tym miejscu mamy tempo sto dwadzieścia cztery, kolejny utwór mamy w sto dwadzieścia osiem, więc tylko ten fragment warpujemy. Jeszcze raz przypominam, klikamy warp, wpisujemy oryginalne tempo sto dwadzieścia osiem, wybieramy jakiś tryb, który nam najbardziej pasuje, który najmniej zniekształca i ten fragment gra nam w tempie sto dwadzieścia cztery. W tym momencie kończy się jeden utwór, zostaje nam sam, sam utwór Remember Me i za pomocą automatyki wracamy do jego oryginalnego tempa sto dwadzieścia osiem. Czyli zobaczmy, jak to wyjdzie w praktyce. I znowu w tym, w tym momencie użyłem ekwalizera. Mamy zrobioną ekwalizację na sto czterdzieści herców, po to, żeby nam się nie, do, nie duplikowały te e, niskie częstotliwości. I już w tym momencie zmienia nam się znowu tempo do tempa oryginalnego. W przejściach możemy stosować różnego rodzaju F X-y, różnego rodzaju efekty. Efekty typu na przykład jakiś scratch, który akurat tutaj użyłem tak, żeby Wam przykładowo pokazać. Czy znowu opcja tego, tego szumu, co w miksie wygląda tak.
Like diamonds and pearls, you got me trembling like a little baby girl. You're so special, like diamonds and pearls. You got me trembling like a little baby girl. You're so special, like diamonds and pearls.
Uh, Funkronomicon book. Attack of the Killer Funk.
W moim przypadku starałem się dość mocno skracać utwory, czyli są, wydaje mi się, gdzieś tak po dwie, dwie i pół minuty. Dzięki temu mix jest bardziej dynamiczny, ciekawszy. Też przejścia, które zastosowałem, są dosyć długie, bo niektóre trwają po kilkadziesiąt sekund, tak jak na przykład to.
Way you move, so scandalous, you're dangerous. Way you move, so scandalous, you're dangerous.
It's not a problem not because I can do it in the mix.
Just get it up. The way you move, so scandalous.
And if your man gets in trouble, just to do let you trouble your brain.
Just get it up. The way you move, so scandalous, you're dangerous.
Away goes trouble on the
Just get it up. The way you move, so scandalous, you're dangerous.
away goes trouble.
Just get it up. The way you move, so scandalous, you're dangerous. Just get it up. The way you move, so scandalous, you're dangerous. Just get it up. The way you move, so scandalous.
I jest to możliwe właśnie dzięki temu, że dość dobrze podobierałem tonację i można sobie wtedy na to pozwolić. Po prostu żadne dźwięki z utworów nam się wtedy nie gryzą i naprawdę te przejścia mogą być bardzo, bardzo długie i w zasadzie nie ma tutaj żadnych ograniczeń, jeśli te tonacje są, są dobrze dobrane. Jeśli mamy już skończony mix, zaznaczamy tutaj tymi strzałeczkami obszar, który chcemy sobie zgrać. Klikamy File, klikamy Export. W Abletonie dziesiątce jest, a może to było też i w dziewiątce, jest opcja kodowania od razu do M P trzy. Może to śmiesznie zabrzmieć, ale w starszych wersjach tego nie było. Trzeba było najpierw zgrać do Wave'a czy do AIFA, a później za pomocą innego programu przekonwertować sobie do M P trzy. W nowym Abletonie jest już dostępna opcja M P trzy, czyli po prostu wybieramy zamiast tej defaultowo ustawionej opcji zapisywania właśnie AIFA czy Wave'a czy FLACa opcję M P trzy. Możemy sobie kliknąć też, też, też dwie, żeby nam wyeksportowało na przykład i Wave'a, i M P trzy. Klikamy eksport i wybieramy miejsce, w którym chcemy, żeby nam się zapisał nasz mix. I w zasadzie to by było na tyle. Chcę Wam powiedzieć, że pracowałem na kilku już D A W-ach, między innymi na Logicu i na Cubase'ie, i Ableton naprawdę Tak mi przypasował w zasadzie od samego początku, bez oglądania żadnych tutoriali. Jego podstawy w zasadzie ogarnąłem pierwszego dnia użytkowania. Jest mega prosty, mega intuicyjny, więc zachęcam do korzystania właśnie z tego D A W-a. Oczywiście te rzeczy, które tutaj pokazałem, da się zrobić na praktycznie każdym innym dowolnym, no ale ja od chyba dwóch lat pracuję tylko na Abletonie i, i dlatego na przykładzie tego programu pokazuję te rzeczy, które robię. Będę jeszcze na pewno wielokrotnie do tego programu wracał, pokazywał, jak robię mashupy, jak robię remiksy, jak robię moje własne kawałki. Mam nadzieję, że jest to dla Was ciekawe i będziecie chcieli w tym kierunku też się rozwijać. Tak jak powiedziałem na początku, warto te swoje umiejętności mm, i generalnie obcowanie z muzyką, tworzenie tej muzyki cały czas rozszerzać. Jeśli gracie tylko imprezy, zachęcam do nawet robienia prostych rzeczy w edytorze i odwrotnie, jeśli jesteście producentami i tylko produkujecie muzykę i nie wychodzicie poza środowisko, wirtualne środowisko komputera, zachęcam do, do grania i do dzielenia się tą muzyką na imprezach. Mam nadzieję, że podoba Wam się pierwszy odcinek. <laughs> Jest to dla mnie nowość, nagranie czegoś takiego, więc będę wdzięczny za wszelkie uwagi, sugestie. Będę też wdzięczny za subskrybowanie, lajkowanie, komentowanie, bo to jest ważne w takiej działalności. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. W kolejnym odcinku będą goście, którzy przyjadą jutro, a odcinek będzie prawdopodobnie za dwa tygodnie, bo wydaje mi się, że to jest taka realna mm, odległość czasowa tych dwóch tygodni, żeby, żeby zrobić coś w miarę sensownego i żeby tutaj wrzucać. Mam nadzieję, że się to uda. E, dziękuję za oglądanie i do usłyszenia, do zobaczenia. Widzimy się w kolejnym odcinku. Hej!